Ernst Gombrich, Krótka historia świata, rozdział 36, Człowiek i maszyna. Metternich i bogobojni monarchowie Rosji, Austrii, Francji i Hiszpanii przywrócili zewnętrzne formy życia sprzed rewolucji francuskiej. Znowu prowadzili dostojne dwory, na których wpływowi szlachcice obnosili na piersi wielkie gwiazdy orderów. Mieszczanom zakazano rozprawiać o polityce, co niektórym nawet bardzo odpowiadało. Zajęli się rodziną, książkami, a przede wszystkim muzyką, gdyż w ciągu minionych 100 lat muzyka, przedtem służąca niemal wyłącznie za akompaniament do tańców, pieśni i religijnych śpiewów, stała się sztuką, która mogła powiedzieć ludziom najwięcej. Lecz ten mieszczański spokój był tylko zewnętrzną stroną rzeczy. Pewnych idei oświecenia Metternich nie mógł już zabronić, a nawet o tym nie myślał. Galileuszowej idei rozumowego, matematycznego podejścia do natury, które w czasach oświecenia tak bardzo się ludziom podobało. I właśnie ta ukryta strona oświecenia spowodowała jeszcze większą rewolucję, która z jeszcze większym impetem rozbiła dawne struktury, niż to uczynili paryscy Jakobini za pomocą gilotyny. Bo dzięki zastosowaniu matematyki do badań przyrodniczych ludzie nie tylko zrozumieli rozmaite procesy zachodzące w naturze, lecz także nauczyli się wykorzystywać na nowo zdobytą wiedzę. Zaprzęgli siły natury w służbę człowiekowi. Dzieje wszystkich tych wynalazków, jakich wtedy dokonali, nie są takie proste, jak sobie często wyobrażamy. Przeważnie działo się tak, że ktoś najpierw uznał jakąś rzecz za możliwą, potem przeprowadzał próby, eksperymentował, potem myśl zarzucał i podejmował ją ktoś inny, aż wreszcie pojawiał się tak zwany wynalazca, który miał dość siły woli i wytrwałości, żeby tę myśl pomyśleć do końca i obrócić na powszechny użytek. Tak było z maszyną parową, parostatkiem, lokomotywą i telegrafem. Wszystkie one zmieniły nasze życie, a stały się ważne w czasach, o których teraz mówimy. Najpierw pojawiła się maszyna parowa. Francuski uczony Papin pracował nad nią już około roku 1700. Ale prawdziwą maszynę parową opatentował dopiero w 1769 roku Anglik James Watt. Początkowo używano <clears throat> jej głównie do pomp w kopalniach, lecz wkrótce ludzie zaczęli myśleć, jakby ją zastosować do napędzania pojazdów albo statków. Już w latach 1788 i 1802 pewien Anglik przeprowadził próby z parostatkami, a w 1803 roku amerykański mechanik Fulton skonstruował parowiec kołowy. Napoleon napisał wtedy, że ten projekt jest w stanie zmienić wygląd świata. W 1807 roku pierwszy statek parowy z wielkim kołem łopatkowym popłynął z turkotem, dymiąc i hałasując z Nowego Jorku do sąsiedniego miasta. Mniej więcej w tym samym czasie podjęto w Anglii próby z napędem parowym w pojazdach, ale dopiero w 1802 roku, kiedy wynaleziono szyny kolejowe, udało się skonstruować maszynę zdatną do użytku, a w 1814 roku Anglik Stephenson zbudował swoją pierwszą prawdziwą lokomotywę. Już w 1821 roku została otwarta pierwsza linia kolejowa łącząca dwa angielskie miasta, a 10 lat później kolej żelazną miały już takie także Francja, Niemcy, Austria i Rosja. Upłynęło jeszcze 10 lat i nie było już chyba w Europie kraju bez długich odcinków linii kolejowych. Linie te prowadziły przez góry, przez tunele i duże rzeki, a ludzie podróżowali co najmniej 10 razy szybciej niż kiedyś najszybszym wozem pocztowym. Bardzo podobnie rzecz się miała z wynalazkiem elektrycznego telegrafu. Już w 1753 roku pewien uczony rozważał taką możliwość. Po 1770 roku podejmowano wiele prób, lecz dopiero w 1837 roku amerykański malarz Morse zaprezentował przyjaciołom krótki telegram. I znowu upłynęło niewiele ponad 10 lat, a ludzie z różnych krajów mogli już się komunikować za pomocą telegrafu. Ale jeszcze bardziej zmieniły świat inne maszyny. Maszyny wykorzystujące siłę natury tak, żeby zastępowały pracę ludzkich rąk. Pomyśl tylko o przędzeniu i tkaniu. Dawniej robili to rzemieślnicy. Kiedy zaczęło wzrastać zapotrzebowanie na tkaniny mniej więcej w epoce Ludwika XIV, fabryki wprawdzie już istniały, ale wielu ludzi nadal pracowało w nich ręcznie. Dopiero z czasem ktoś wpadł na pomysł, żeby i tutaj skorzystać z wiedzy o naturze. Daty roczne są znowu bardzo zbliżone do dat innych wielkich wynalazków.
Doświadczenia z maszyną przędzialnicą przeprowadzono już od 1740 roku. Od 1783 roku była ulepszana, ale dopiero w 1821 roku stała się pod każdym względem użyteczna. Mniej więcej w tym samym czasie trwały prace nad krosnem mechanicznym. Również i te maszyny budowano i stosowano najpierw w Anglii. Do maszyn i fabryk potrzebne były węgiel i żelazo. Kraje, które posiadały te surowce, z miejsca zyskały dużą przewagę. Za sprawą wszystkich tych rzeczy dokonał się potężny przewrót. Ludzie przeżyli wstrząs, po którym mało co zostało na swoim miejscu. A przypomnij sobie, jak ustalone i uporządkowane było życie w czasach cechów w średniowiecznych miastach. Cechy przetrwały do rewolucji francuskiej, a nawet dłużej. Co prawda już wtedy trudniej niż w średniowieczu było czeladnikowi zostać majstrem. Miał jednak taką możliwość, a więc i nadzieję. A teraz w jednej chwili wszystko się zmieniło. Tylko niektórzy ludzie mieli maszyny. Aby obsługiwać taką maszynę, nie trzeba było wiele umieć. Przecież robiła wszystko sama. W ciągu kilku godzin można było każdemu pokazać, jak się ma z nią obchodzić. Kto miał taką maszynę do tkania, brał sobie paru ludzi, mogły to być nawet kobiety i dzieci, którzy z jej pomocą mogli teraz wykonywać wiele pracy, <clears throat> więcej pracy niż dawniej 100 wykwalifikowanych tkaczy. Co mieli więc robić tkacze w mieście, w którym nagle pojawiła się taka maszyna? Przestali być potrzebni. To, czego nauczyli się przez lata terminowania jej pracy w charakterze czeladników, stało się całkiem zbyteczne, ponieważ maszyna robiła wszystko szybciej, lepiej i bez porównania taniej. Bo maszyna nie musi jeść ani spać tak jak człowiek. Nigdy nie musi odpoczywać. Wszystko, czego 100 tkaczy potrzebowałoby do przyjemnego, dobrego życia, fabrykant dzięki swojej maszynie zaoszczędzał albo mógł przeznaczyć dla siebie. A przecież potrzebował do obsługi maszyn robotników. Owszem, potrzebował, ale po pierwsze bardzo niewielu, a po drugie niewykwalifikowanych. Dochodziło coś jeszcze. Teraz 100 tkaczy w mieście było bezrobotnych i głodowali, bo ich pracę wykonywała jakaś maszyna. Ale nim człowiek umrze z głodu razem z całą rodziną, gotów jest oczywiście zrobić wszystko, nawet pracować za głodową płacę, byle tylko utrzymać się przy życiu. Zatem fabrykant, który miał maszynę, mógł wezwać do siebie 100 głodujących tkaczy i powiedzieć: potrzebuję 5 ludzi, żeby uważali na moją maszynę i na moją fabrykę. Ile za to chcecie?
I nawet jeśli jeden z nich odpowiedział, chcę tyle, żebym mógł żyć tak dobrze jak przedtem, to drugi powiedział, może wystarczy, że codziennie będę mógł kupić sobie bochenek chleba i kilogram ziemniaków. A trzeci, widząc, że ten odbiera mu ostatnią szansę na przeżycie, spróbuje wyżyć, mając na pół bochenka chleba. A na to czterej inni, my też. Dobrze, powiedział fabrykant, dam wam szansę. Ile na dzień chcecie pracować? 10 godzin? Powiedział jeden. 12, powiedział drugi. Aby mu tamten nie sprzątnął pracy sprzed nosa. Ja mogę pracować nawet 16, zawołał trzeci. Przecież chodziło o życie. Dobrze, powiedział fabrykant. Wobec tego biorę ciebie. Ale co ma robić moja maszyna, kiedy ty będziesz spał? Ona przecież nie musi spać. No, mogę tu przysłać mojego ośmioletniego chłopaka, powiedział zdesperowany tkacz. Co mam mu za to dać? Daj mu parę groszy na kromkę chleba z masłem. Obejdzie się bez masła, powiedział fabrykant. I sprawa była załatwiona. A pozostałych 95 tkaczy musiało głodować albo starać się, żeby wziął ich jakiś inny fabrykant. Nie powinieneś myśleć, że wszyscy fabrykanci byli rzeczywiście takimi złymi ludźmi, jak i tutaj opisałem, ale najgorszy z nich, czyli ten, który najmniej płacił, mógł najtaniej sprzedawać swoje towary, więc najczęściej wygrywał z konkurencją. Dlatego inni musieli traktować robotników podobnie, choćby nie pozwalało im na to sumienie i choćby im było ich żal. Ludzie byli zdesperowani. Po co się czegoś uczyć? Po co wkładać tyle pracy w piękne dzieło własnych rąk? Maszyna robiła w tym czasie 100 takich samych rzeczy, często jeszcze dokładniej i 100 razy taniej. Dawni tkacze, kowale, przędnicy, stolarze popadali w coraz większą nędzę i biegali od jednego fabrykanta do drugiego, szukając pracy choćby za grosze. Niektórych brała taka złość na maszyny, <clears throat> że szturmowali fabryki i niszczyli mechaniczne krosna, ale to nic nie dało. W 1812 roku Anglia wprowadziła karę śmierci za niszczenie maszyn. A potem przyszły nowe, lepsze maszyny, które mogły wykonywać pracę już nie 100, lecz 500 robotników i powszechna nędza jeszcze się pogłębiła. Wtedy znaleźli się ludzie, którzy uznali, że tak dalej być nie może, że to niesprawiedliwe, żeby jeden człowiek tylko dlatego, że ma maszynę i to może otrzymaną w spadku, traktował wszystkich innych gorzej niż szlachcic swoich chłopów. Uważali, że Fabryki i maszyny, których posiadanie daje wielką władzę nad losem innych ludzi, nie powinny należeć do jednostek, lecz do społeczeństwa. Takie poglądy nazywamy socjalizmem. Rozważano wiele możliwości uporządkowania wszystkiego tak, aby przez socjalistyczny sposób pracy zlikwidować nędzę głodujących robotników. Może zamiast pensji ustalonej przez fabrykanta powinien mi się należeć udział w jego wielkich zyskach? Takich socjalistów było we Francji i Anglii około roku 1830 wielu. Ale najsłynniejszy z nich stał się pewien uczony z Trewiru w Niemczech, Karol Marx. On myślał trochę inaczej. Uważał, że nie ma co się zastanawiać, jak by to było, gdyby maszyny należały do wszystkich robotników. Robotnicy musieliby je sobie przedtem wywalczyć, bo przecież dobrowolnie żaden fabrykant nigdy by im swojej fabryki nie oddał. A żeby ją sobie wywalczyć, nie wystarczy zebrać się w kilku i zniszczyć krosno, skoro to krosno już raz zostało wynalezione. Wszyscy robotnicy muszą trzymać się ze sobą razem. Gdyby każdy z owych 100 tkaczy chciał pracy nie tylko dla siebie, gdyby się przedtem umówili, nie pójdziemy do fabryki na więcej niż 10 godzin i zażądamy 2 bochenków chleba i 2 kilogramów kartofli dla każdego, to fabrykant może musiałby się na to zgodzić. Ale samo to mogłoby jeszcze nie wystarczyć, bo do maszyn tkackich nie potrzebował już wykwalifikowanych tkaczy, tylko zwyczajnie kogoś, kto za wszelką cenę chciał pracować, bo niczego nie miał. Zatem ważne jest, mówił Marx, żeby oni wszyscy się połączyli. W końcu fabrykant po prostu nie znalazłby nikogo, kto byłby tańszy. A więc robotnicy powinni się umawiać. I to nie tylko robotnicy w jakiejś okolicy, nawet nie tylko robotnicy w jakimś kraju, lecz robotnicy na całym świecie powinni się połączyć. Wtedy byliby tak silni, że nie tylko sami mogliby mówić, ile należy im płacić, lecz w końcu mogliby przejąć fabryki i maszyny i stworzyć w ten sposób świat, w którym nie byłoby już posiadaczy i ludzi nieposiadających niczego. No bo teraz wygląda tak, mówi Marx, że właściwie nie ma już ani tkaczy, ani szewców, ani kowali. Robotnik, który 2000 razy dziennie naciska dźwignię jakiejś maszyny, wcale nie musi wiedzieć, co ta maszyna wytwarza. On tylko chce co tydzień otrzymać wypłatę, akurat tyle, żeby nie musiał głodować, jak jego nieszczęśliwi towarzysze, którzy nie znaleźli zatrudnienia.
Właściciel maszyny też nie musi mieć wcale kwalifikacji w zawodzie, z którego żyje, bo nie jest to już praca rękodzielnicza, tylko maszynowa. Dlatego Marks uważał, że właściwie nie ma już zawodów, tylko są dwa rodzaje, czy też dwie klasy ludzi. Posiadacze i nieposiadający. Inaczej, bo lubił obce słowa, kapitaliści i proletariusze. Te klasy toczą ze sobą nieustanną walkę, ponieważ posiadacze zawsze chcą wytwarzać jak najwięcej i jak najtaniej, więc też jak najmniej płacić robotnikom, czyli proletariuszom. A z kolei robotnicy chcą kapitalistę, czyli właściciela maszyny, zmusić, żeby oddał im jak najwięcej ze swojego zysku. Ta walka dwóch klas, uważał Marks, skończy się ostatecznie tak, że wielka rzesza nieposiadających odbierze nielicznej grupie posiadających ich własność, ale nie po to, żeby samej wejść w jej posiadanie, ale żeby całą własność w ogóle znieść. Wtedy nie będzie już klas. To był jego cel, a jego urzeczywistnienie wyobrażał sobie on bardzo prosto i w niedalekiej przyszłości. A przy tym w roku 1847 i 48, kiedy Marks napisał swoją wielką odezwę do robotników, którą nazwał manifestem komunistycznym, sytuacja wcale jeszcze nie była taka, jakiej nadejście przewidywał. I do dzisiaj wiele rzeczy ułożyło się inaczej. A w jego czasach wcale jeszcze nie wszędzie rządzili posiadacze maszyn. W wielu krajach nadal rządzili orderowi szlachcice, którym tacy ludzie jak Metternich pozwolił wrócić do władzy. Ci szlachcice sami byli wielkimi przeciwnikami bogatych mieszczan i właścicieli fabryk. Chcieli silnego, uporządkowanego, uregulowanego państwa, w którym każdy wykonuje swój wyuczony, a nierzadko odziedziczony zawód, tak jak to było dawniej. Na przykład w Austrii istniało jeszcze dziedziczne poddaństwo chłopów, których zależność od pana gruntowego niewiele się różniła od zależności chłopów pańszczyźnianych w średniowieczu. Nadal też obowiązywało wiele dawnych, surowych reguł cechowych, których częściowo podlegali także nowi fabrykanci. Ale wzbogaceni mieszczanie posiadający maszyny nie chcieli już słuchać tego, co im narzucała szlachta czy państwo. Chcieli działać wedle własnej woli, bo uważali, że wtedy na świecie będzie najlepiej. Wystarczy dać wolną rękę pracowitym ludziom, nie krępować ich żadnymi ustawami ani przepisami, a wtedy z czasem wszystkim na świecie będzie się żyło wspaniale. Świat się toczy sam, uważali, jeśli mu się nie przeszkadza.
Dlatego francuscy mieszczanie w 1830 roku dokonali przewrotu i zrzucili z tronu potomków Ludwika XVIII. W roku 1848 wybuchła w Paryżu, a potem w wielu innych krajach kolejna rewolucja, w której mieszczanie próbowali przejąć całą władzę w państwie, aby nikt im już nie mówił, co mają robić w swoich fabrykach i ze swoimi maszynami. W Wiedniu przepędzili kanclerza Metternicha, a panującego cesarza Ferdynanda zmusili do abdykacji. Dawne czasy minęły bezpowrotnie. Mężczyźni już wtedy nosili prawie tak samo brzydkie, długie, czarne, rurkowate spodnie, sztywne, białe kołnierzyki i krawaty wiązane w skomplikowany węzeł, jakie musimy nosić jeszcze dzisiaj. Wszędzie fabryki wyrastały jak grzyby po deszczu, a kolej żelazna przewoziła coraz większe ilości towarów z kraju do kraju. Koniec rozdziału 36.